Gdzie w Chorzowie znajdują się second handy? Czy są mocno oddalone od siebie? Jakie są ceny? Jakie są systemy sprzedażowe? I czy warto przyjechać do Chorzowa na szmateksy? Warto. A w dzisiejszym odcinku pokażę Ci dlaczego. Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. A jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja i od czterech lat na moim YouTubie próbuję przekonać Ciebie do miłości zakupów z drugiej ręki. Dzisiaj nowa seria. Chciałabym, abyście oprócz takich klasycznych zakupów w second handzie i oprócz pokazywania Wam najlepszych second handów w danym mieście, chciałabym, żebyście także poznali dokładne adresy oraz systemy sprzedażowe second handów danego miasta. Zaczęłam tą serię już nad morzem, jak wiosną byliśmy w Gdyni na kilka dni i sporo czasu upłynęło, zanim wróciłam do tej serii. Lato to zawsze ciężki temat dla mnie do nagrywek przez upał, którego nie cierpię. Sezon jesienno-halloweenowy wprost jest stworzony do chodzenia po mieście. I tak oto dzisiaj zapraszam Was na drugi odcinek z serii Second Handy danego miasta i jesteśmy w moim rodzinnym mieście, w mieście Chorzowie. Zobaczymy, co uda mi się znaleźć. Zaczynamy od nowego second handu, który znajduje się w miejscu, gdzie kiedyś był sklep sportowy, zaraz przy wejściu na targowisko. I to jest taki lumpek z serii łączony. Co to oznacza? To oznacza, że mamy ubrania zarówno nowe, jak i używane. Ja skupiłam się tylko na odzieży używanej. Udało się znaleźć kilka perełek, przepiękną chustę w zegary. Było duży, był duży wybór ciepłych szali. Ceny to około piętnaście osiemnaście złotych. Jeśli chodzi o sukienki, nie było tego sporo. Tutaj jedna z ciekawszych, czarna z taką jesien, jesiennym kołnierzykiem w kratę. Płaszcze jesienne, coś z wełny, coś z kaszmiru, ceny około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych. Odzież niestety nie była podzielona na sezony, było bardzo dużo odzieży letniej, której Wam nie pokazałam. Dział z butami był słaby, jedną fajną parę Wam pokazałam. Teraz spódnice. Spódnica w kratę, więcej ciekawych nie było. Przechodzimy do następnego second handu. Jest to też jeden z nowszych second handów, Cream. Tutaj pokazuję Wam rozpiskę, zapauzujcie sobie, jakie są systemy sprzedażowe, a dokładny adres będzie na dole w opisie. Na początek piękny pasek w stylu dziewiętnastowiecznym. Następnie sukienka idealna na Halloween z motywem czaszek i róż. Bardzo tam było w klimacie halloweenowym, <laughs> dużo czarnych bluzek z koronkami, z falbanami, dużo czarnych sukienek albo marynarek takich mm, przywołujących mi styl właśnie dziewiętnastego wieku. Było też coś markowego, była to marynarka welurowa. Ja akurat trafiłam na nową dostawę, więc ceny były dość wysokie. Tutaj cute bluza z wytłaczanymi serduchami, fajna na jesień.
A tutaj albo kostium w stylu Chanel, albo sukienka, jeśli lubicie takie eleganckie klimaty ze złotymi guzikami. Następny second hand zaraz na rynku przy Urzędzie Miasta Trendy. Przypominam, że wszystkie dokładne adresy znajdziecie w opisie, jeśli nie jesteście z Chorzowa. Na początek skórzana kurtka, albo nie, to nie była skóra, to była ekoskóra i do tego z ekoskóry spódnica, praktycznie w identycznym odcieniu, fajny zestawik i do tego znalazłam jeszcze kowbojki, tym razem skóra, skóra. Były dość drogie, rozmiar czterdzieści trzy, więc zostały. Butów jest tam zazwyczaj, jest w czym wybierać. Tutaj klasyczne botki z klamrami. Tu taka ciekawa kurtka z ekoskóry w ciemnozielonym kolorze. Znalazło się też mnóstwo kostiumów. To co prawda nie kostium, ale niania Frania sto procent jak dla mnie. Tutaj słuchajcie, florek z Arielki, czyż nie? <laughs> Ale to jest teraz hit, zobaczcie to. Możecie być na Halloween piwem. Znalazło się też coś świątecznego i moje ukochane gremliny. Musiałam ten sweter zabrać ze sobą do domu. Następny second hand, za którym nie, że nie przepadam, ale nieczęsto tam bywam, tekstylowo, mieści się w budynku dawnego I N G Banku. Tutaj macie też rozpiskę plus tego miejsca, duża przecena w czwartek, wszystko po siedem złotych. Ja trafiłam bodajże na rabat dwudziestoprocentowy. Zacznijmy od torebek. Chciałam Wam pokazać brązowe torebki. Wybór był naprawdę ogromny, jeśli chodzi o torebki, więc tylko kilka wybranych. Mogłabym spokojnie jeden odcinek tutaj nakręcić o samych torebkach. Jeśli chodzi o płaszcze i kurtki, znalazły się ala kożuch brązowy, znalazł się taki ala zamszowy płaszcz, było też sporo futer, zarówno naturalnych, jak i sztucznych. Był model w kratę z domieszką niewielką wełny, ale były też płaszcze z domieszką kaszmiru i wełny, tak jak ten czerwony. Jeśli dobrze pamiętam, to tutaj było osiemdziesiąt procent wełny, dwadzieścia procent kaszmiru i on kosztował w pierwszej cenie czterdzieści złotych, a w czwartek będzie za siedem złotych. Swetrów było bardzo dużo, tutaj w paski, a tutaj powrót do przeszłości. Pamiętam, jak chorowałam na tą sukienkę. Strasznie chciałam ją mieć, podobała mi się u koleżanki i nigdy jej nie miałam. Taki smaczek, bluza Playboya. Bardzo teraz modne, bo dwutysięczny rok jest teraz w cenie. I tutaj coś cute, piżamka w jabłuszka. <laughs> Tylko zobaczcie, jaka urocza. Ok, jeden z moich ulubionych second handów, za którym kiedyś nie przepadałam i jest to sieciówka B I M. Tutaj na Zjednoczenia, zaraz naprzeciwko wejścia do lekarza. Trafiłam na minus pięćdziesiąt i zacznijmy od tego cuda. What? O tym jeszcze kiedyś porozmawiamy. Fajna spódnica, myślę, że będzie pasować do mojej marynarki, którą mam. Udało się znaleźć także coś markowego. Złapałam to na targi, minus pięćdziesiąt procent, dwadzieścia dwa złote za to dałam, czy dwadzieścia trzy, bo czterdzieści sześć bodajże była pierwsza cena. Taka sukienka ala zamszowa, ala sztruksowa, o, z falbaną fajna. Kocia sukienka dla kociej wiedźmy. Zabrałam ją ze sobą, żeby stworzyć kostium halloweenowy oraz wąż, srebrny vintage wąż. Też go zabrałam. Będzie go można dorwać na targach, które już wkrótce w Katowicach. Smaczek dla fanów Marvela, takich jak ja.
Okej, jak widzieliście po tym odcinku, second handów na głównej ulicy, na ulicy Wolności jest naprawdę masa. Bardzo możliwe, że jakiś z nich ominęłam. Na pewno nie zabrałam Was do miliona ciuchów, ponieważ już był odcinek na temat miliona ciuchów. Jest to dla mnie najlepszy second hand w Chorzowie, do którego chodzę ponad szesnaście lat. Linka Wam zostawię na dole w opisie, żebyście sobie sprawdzili adres i żebyście zobaczyli, jakie tam są systemy sprzedażowe oraz jaki towar można tam trafić. Może pominęłam jakiś second hand. Jeśli jesteście z Chorzowa albo z okolic, to koniecznie zostawcie mi adres na dole w opisie. Nie mogę się doczekać kolejnych serii. Na pewno pojadę na Bytom, na pewno pojadę na Rudę i na pewno ruszę w Polskę i przygotuję dla Was kolejne miasta i kolejne second handy. Możecie mi zostawiać swoje polecajki ze swoich miast, adresy już konkretne, żebym wiedziała, co odwiedzić. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobał, like, to pomoże oczywiście wypozycjonować ten film. Walczymy ciągle o subskrypcje i wyświetlenia. Tych kanałów się zrobiło teraz naprawdę bardzo dużo, także mam nadzieję, że odnajdziecie ten film. A jeśli chcesz jeszcze chwilkę ze mną spędzić, to mojej prawej lub lewej stronie, nigdy nie pamiętam, będzie wyświetlać się film, w którym pokazuję Wam, co ostatnio upolowałam jesienno-halloweenowego w second handzie. Cześć!